Can you see my screen? My presentation?
Yes.
Yes.
Tak.
Okay, good. Thank you. So,
Mamy prezentację.
um, these forums facilitated in a
Panie i panowie, te fora, które są realizowane w bardzo profesjonalny sposób przez Związek Miast Polskich, pozwalają na um, tworzenie bardzo trwałych partnerstw pomiędzy naszymi um, gminami.
partnerships between complex
Staramy się oczywiście nawigować te e, problemy, dzielić się wiedzą, co staje się oczywiście coraz bardziej kluczowe.
more crucial discussions
Tutaj będziemy, dzisiaj będziemy rozmawiali o bardzo różnych problemach i o tym, w jaki sposób um, zidentyfikować wspólne wyzwania i szanse.
to my Norwegian colleagues uh, soon.
Słyszycie Państwo um, prezentację moich norweskich koleżanek i kolegów na temat międzygminnej współpracy.
There are uh, three hundred fifty-seven municipalities and
W Norwegii mamy trzysta pięćdziesiąt siedem gmin i piętnaście powiatów.
size of municipalities and municipal administration
Gminy i powiaty różnią się wielkością w całym kraju.
with its two hundred
Mamy bardzo małe gminy, w których mieszka dwieście siedemnaście mieszkańców, do stolicy Oslo, gdzie mamy siedemset tysięcy mieszkańców.
of all
czterdzieści dziewięć procent wszystkich norweskich gmin ma mniej niż pięćset mieszkańców.
system is generalist
System ten jest zbudowany na ogólnej zasadzie, która implikuje, że wszystkie gminy mają dokładnie takie same odpowiedzialności.
municipality.
To oznacza, że tak mała gmina z dwieście siedemnastoma mieszkańcami musi wypełniać dokładnie te same zadania, co stolica Oslo.
Uh, it is well documented that Norwegian municipalities have
Bardzo ważne jest również to, żeby gminy te wypełniały swoje wymagane prawem obowiązki, a także robiły to bez względu na to, jak duża jest dana gmina.
their very the municipal competence
Oczywiście
is intermunicipal cooperation.
ta międzygminna współpraca jest konieczna, by to można, by to było możliwe.
Regulates intermunicipal cooperation.
Ustawa o samorządzie lokalnym reguluje współpracę międzygminną.
Authority
Gminy i powiaty mogą realizować wspólne zadania w ramach współpracy międzygminnej.
cooperation.
Ta współpraca międzygminna odbywa się za pośrednictwem Międzygminnej Rady Politycznej, takiej gminnej wspólnoty zadaniowej, współpracy gmin goszczących, spółki międzygminnej oraz spółki analogicznej do polskiej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością lub spółdzielni albo innych stowarzyszeń, które są dopuszczalne i dopuszczone prawem.
All Norwegian municipalities participate In one or more intermunit
Wszystkie norweskie gminy uczestniczą w co najmniej jednej takiej współpracy międzygminnej. Ze względu na niedawną reformę gminną, która obejmowała połączenia gmin, a także ze względu na doprecyzowanie ustawy o samorządzie lokalnym w zakresie współpracy międzygminnej z dwa tysiące dziewiętnastego roku, niestety brakuje nam dobrych danych na temat liczby tych współpracy międzygminnej.
reform two thousand
Jednak w ankiecie z lat dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego ponad połowa gmin odpowiedziała, że korzysta ze współpracy międzygminnej w ośmiu obszarach usług, w których współpraca międzygminna jest wykorzystywana najczęściej.
common areas
Jak widzicie Państwo na tym wykresie, najczęstsze obszary współpracy to um, działania centrów kryzysowych dla osób narażonych na przemoc lub groźby przemocy w bliskich związkach, czy też przemocy domowej, straż pożarna, ratownictwo, placówki medyczne poza godzinami pracy.
were in close relation. Inside you spoke up
Chciałem, żeby ta krótka prezentacja pokazała Państwu i przybliżyła współpracę międzygminną w Norwegii.
introduction.
Myślę, że prezentacja moich kolegów i koleżanek z poszczególnych gmin przedstawią bardziej szczegółowe wprowadzenie i przykłady takiej współpracy. Tym samym życzę Państwu bardzo ciekawego i owocnego dnia. Czekam również na owocną wymianę poglądów, inspirujące rozmowy, które niewątpliwie wynikną z tego forum.